Siema, tu Strzelczyk.
Poczekaj, chciałem naprawdę szybko.
Siema, jestem redaktorem naczelnym Bzikula.
Jestem.
Jestem redaktorem naczelnym Bzikula. A ten pajac, ja nie wiem, co on tutaj robi. <laughs> Chyba przyszedł pogadać i poprzeszkadzać, no. Ja to nie wiem, zamiast się za robotę wziąć.
Chuju.
<laughs> Weź się za robotę, Strzelczyk.
Chuju.
Weź się za robotę.
Dobra.
Yo! Witajcie z Bzikowalni. Wracamy po dwutygodniowej przerwie. Z tej strony Betty Sue, a przed Wami Bzik Newsy z regionu radomskiego. Dzisiaj niestety nie mamy żadnych materiałów z poprzedniego tygodnia, ale zdjęcia z niektórych imprez możecie zobaczyć na naszym portalu. Z tej też racji przechodzimy bezpośrednio do zapowiedzi imprez na nadchodzący weekend. Już w piątek, 7 listopada, spotykamy się ponownie w klubie Black. Impreza w klimacie klubu Babilon, jednak już w nowym, lepszym klubie Black. Jak wiadomo, w ten piątek zaczynamy długi, pięciodniowy weekend. Zapraszamy więc na jedyną słuszną imprezę z tej okazji. Stay in touch! Co wydarzy się tej nocy, zostanie w klubie. Super zabawa, elitarne towarzystwo gwarantowane. Za sterami Macios i DJ House oraz goście, którzy jak zawsze rozgrzeją Was na parkiecie. Przewidziane są liczne promocje na barze oraz fotorelacja i wideorelacja. Dress code sexy and elegant. Bawimy się do rana, a jak dobrze pójdzie, to do południa. Bilety do kupienia przy wejściu. To już rok, jak Ira zagrała ostatni raz w swoim rodzinnym mieście. To naprawdę spory czas, więc już w piątek, 7 listopada, w radomskim klubie Strefa G2 pojawi się ponownie. Tym razem zagra wszystkie swoje największe hity w akustycznej formie. Na przełomie października i grudnia zespół IRA wyrusza w trasę koncertową promującą nadchodzące akustyczne wydawnictwo. Trasę rozpoczyna występ w łódzkiej wytwórni 1 października. Muzycy z zespołu wpadli na pomysł i nabrali ochoty na realizację takiego właśnie wydawnictwa już 4 lata temu po ogromnym sukcesie trasy akustycznej. Aranżację do tego wyjątkowego wydarzenia zespół powierzył Jackowi Piskorzowi, który będzie towarzyszył muzykom na fortepianie. Dodatkowo nowością na scenie będzie kwintet smyczkowy oraz między innymi ukulele. Pamiętajcie, piątek, 7 października, Strefa G2 w Radomiu, godzina 20, bilety w cenie 40 zł. 50 zł w dniu koncertu.
Również 7 listopada do radomskiego klubu Alibi zajrzy wyjątkowy skład w postaci znanych każdemu panów Kuban, Zioło i Pajac. Impreza w ich towarzystwie rozpocznie się o 21, a bileciki kosztują jedyne 15 zeta. Night Mistress wyruszają w trasę promującą ich drugi album zatytułowany Into the Madness. Zespół wykonujący melodyjny heavy power metal wystąpi w radomskich katakumbach już w sobotę 8 listopada. Night Mistress nagrał dotychczas dwa albumy studyjne. Grupa znana jest również jako Nocny Kochanek z kreskówki Kapitan Bomba. W roli supportu wspierać go będą radomskie kapele Zgład i Exo Riots. Bilety kosztują 15 zł i można je nabyć wyłącznie w dniu koncertu. Również w sobotę 8 listopada zapraszamy Was do radomskiego klubu Strefa G2 na radomskie Połowinki. To świetna okazja na gwarantowaną dobrą imprezę w towarzystwie znajomych i nie tylko. Wspaniała atmosfera i klimat sprawią, że ta impreza pozostanie Wam na długo w pamięci. Jeśli chodzi o atrakcje, to na uczestników czekają wiele konkursów z nagrodami, kolorowe konfetti, opaski na rękę, foto i wideo i wiele, wiele innych. Pamiętajcie, sobota, 8 listopada, godzina 20, klub Strefa G2. Bilety kosztują 15 zł. To by było na tyle, jeśli chodzi o imprezy w tym tygodniu. Życzę Wam miłej zabawy i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć! No weź już, kurde, no ja chcę nagrywać, ja chcę jechać do domu. A ty mnie tutaj trzymasz. Tylko, o, bo to jest nie tak, bo to jest nie tak. Chcę do domu. Chcę do mamy.
3, 4, go.
Yo. No! Ja takie ładne yo zrobiłam. <laughs> Dobra. Dzisiaj... <clears throat> Wiesz, jak ładnie poszło? Ty kurwa, jak nigdy.
Jeszcze 7 i
<laughs> Jak nigdy ładnie poszło. Ja widzę, ten suwak jest ładnie. To już łok, jak iła zagłała ostatni łaz w swoim rodzinnym mieście. <laughs> Zagra wszystkie swoje największe hity w akustycznej formie. <laughs> Night Mistress... <laughs> Tak. <laughs> Dobra.